Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku Vlogmas 2 grudnia. No cóż, dzisiaj na pewno zdarzy się tak, że ten 2 grudnia, czyli dzisiaj, będzie łączonym vlogmasem z jutrzejszym dniem, czyli z 3 grudnia. Bo o ile wczoraj, wiecie, pierwszy vlogmas, dużo gadania, dużo w ogóle radości i podniecania z tego, że zaczął się grudzień, jest super, to tyle dzisiaj mnie energia mocno spadła, bo miałam dosyć ciężką noc z dziećmi, zresztą nie tylko ja, ale mój mąż też. I w ogóle Julka nie chciała usnąć, później się obudziła po drugiej, Filip też coś tak nie bardzo chciał spać, co chwilę się budził. Mamy brzuszkowe problemy z nim, ale z Julką mieliśmy to samo przez pierwsze 3 miesiące, więc jestem pozytywnej myśli, ale jakby wszystko przed nami jeszcze. To dopiero jakby 4 tygodnie jego życia miną w najbliższy wtorek. Jak widzicie sobie tutaj elegancko leżymy i odpoczywamy, chociaż ja się muszę zaraz wziąć troszeczkę za robotę, ale czekam jeszcze chwilę, bo muszę tego młodego kawalera przebrać i nakarmić, więc jak to zrobię, bo już słyszycie, że on tam powoli coś kwili, bo jak to mężczyzna, przynajmniej u nas, wiecznie nienajedzony. Więc tak, więc za chwilę go będę przebierać, brała się za robotę. Tutaj słyszycie, Artur na górze działa, sprząta, ogarnia, robi rzeczy, które powinien zrobić, które po prostu powinien zrobić, które chciał zrobić w czasie swojego wolnego tacierzyńskiego. A ja też za moment się wezmę za rozpakowywanie tej torby i jednej torby, którą mam na kanapie, by Boże, na krześle, nie na kanapie, na krześle. Ale muszę jeszcze otworzyć, nie, blatu chyba nie będzie widać. Tam mam na blacie jedną paczkę do rozpakowania, a jedną paczkę do spakowania, bo razem z mamą musimy wysłać paczkę do naszej rodziny w Anglii. I teraz to już jest chyba taki ostatni moment, żeby pozawierać tam najważniejsze rzeczy, które chcieliśmy, które ja już od dawna miałam cioci wysłać, które mój kuzyn sobie zamówił jakby z Polski do Polski i ja mu to wyślę, bo po prostu tak wyjdzie taniej. Więc jakby czuję, że dzisiaj po prostu nie będzie się dużo działo. W szczególności, że dzisiejszy dzień i jutrzejszy mam zaplanowane, że będziemy siedzieć w domu po prostu. Więc prawdopodobnie w tym odcinku usłyszycie coś o książce, więc będzie jakaś taka mini recenzja, więc w końcu pogadamy trochę o książkach. Natomiast weekend będzie kolejnym łączonym vlogiem, bo przyjeżdżają moi rodzice, przychodzą do nas teściowie i będziemy tak weekendowo siedzieć w gronie najbliższych osób. Więc ja kończę gadać, bo jak mnie dziecko płacze, to mąż odkurza i boję się, że nie będziecie mnie słyszeć, więc odezwę się do Was niedługo.
Dobry wieczór, witam się z Wami po 20. W tle będziecie słyszeć czekające dziecko, bo Filip właśnie zjadł kolację i teraz standardowo będzie przez pół godziny czekał. Julka o dziwo śpi, bo nie spała dzisiaj w żłobku, więc śpi, odpadła, będzie spokój. Mam nadzieję, że w porównaniu z zeszłą nocą będzie znacznie lepiej. Natomiast Artur gruntuje ganek, a ja mam zamiar czytać dalej tą książkę, bo przeczytałam wczoraj może jakieś 60 stron i padłam, bo taka byłam śpiąca. Dzisiaj wcale nie jest lepiej. Jakby myśl o tej historii wcale <laughs> nie poprawia mi humoru, ale chciałabym mieć ją już z głowy. Zaczynam od 190 strony, dzisiaj przez cały dzień nic nie przeczytałam. W sumie gdyby ktoś mnie spytał, co ja przez cały dzień dzisiaj robiłam, oprócz tego, co widzieliście, nie umiałabym powiedzieć. Dodatkowo zrobiłam sobie swoją herbatę z kalendarza adwentowego i nadal mam tu czekoladkę, którą otworzyłam kilka godzin temu. Dopiero będę pić.
Iced tea. Rewelacja. W każdym razie chyba okazuje się, że zielone herbaty to nie jest mój smak po prostu, bo mimo tego, że jest mango, które uwielbiam, to jakoś tak zapachowo rewelacja, ale smakowo tak nie dla mnie, może dlatego, że jest zimne, ale jak zrobiłam sobie łyka, jak jeszcze to było gorące, więc też tak jeszcze, no nie do końca. Zapach rewelacja, smak nie bardzo. Ta biała herbata z wczoraj smakowała mi bardziej, no ale wypiję. Natomiast jeśli chodzi o czekoladki z Lindta, to pewnie czego by tutaj nie było, to i tak mi będzie smakować, więc zjem, bo czuję, że mam niedobór cukru. No i za chwilę zbieram się do czytania. Najlepiej. Cześć Helka. Chcesz też czekolady? Moja. Więc jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to będę się już z Wami żegnać. Nie powiem oczywiście, że do zobaczenia, bo za chwilę będziecie widzieć ciąg dalszy tego odcinka, tego vloga, tego vlogmasa, bo tak jak powiedziałam, będę go kontynuować jutro. No ale jak widzicie, sam dzisiejszy dzień to tak bez szału. Ani nic się takiego nie działo, żeby Wam to pokazać, ani żadne paczki nie przychodziły, żeby to było, wiecie, jakoś urozmaicić. A moje życie w domu po prostu jest nudne. <laughs> Tak to wygląda. Kręci się wokół przebierania pampersów, robienia prania, sprzątania, czasami gotowania, karmienia dzieci. Więc takie, wiecie, bez szału. Dlatego liczę, że te książki nam trochę ten vlogmas urozmaicą. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach uda mi się gdzieś może męża wyrwać z dzieciakami na jakiś spacer albo na jakiś jarmark świąteczny. Nie byłam jeszcze nigdy tak naprawdę na jarmarku świątecznym. Tak tutaj gdzieś w Katowicach. Najbardziej by mi się marzył ten w Krakowie lub we Wrocławiu, ale nasze auto jakby nie jest na tyle sprawne, żebyśmy mogli pojechać teraz do Krakowa albo do Wrocławia. Więc mam nadzieję, że może w przyszły weekend uda nam się wyrwać na jarmark do Katowic. Ale czy to nam się uda, czy mój mąż będzie miał ochotę jechać, czy dzieciaki będą zdrowe, żebyśmy mogli jechać, to wiecie, no to jest dopiero za tydzień, więc jakby wszystko się może zdarzyć. Więc mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia nie umrzecie z nudów i że uda mi się jakoś Was tutaj trochę rozbudzić i rozbawić i że te vlogmasy będą się Wam podobać. Więc ja na dzisiaj kończę, herbatę wypiłam, czekoladkę zjadłam, więc mogę się brać za czytanie. Mąż był na tyle miły, że kupił mi dzisiaj jakieś chrupki, jakieś chipsy, więc od razu czytanie mi na pewno lepiej pójdzie, bo ja jak czegoś nie chrupię przy czytaniu, wieczorami w szczególności, to mi to czytanie kompletnie nie idzie, więc liczę, że dzisiaj będzie tak prawilnie.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Dzień dobry moi kochani, witam Was trzeciego dnia grudnia, dochodzi już godzina 14 i jak widzieliście, działo się u mnie ile się działo, jakby bez szału, bez rewelacji. Aktualnie dziecko nadal mi trochę marudzi, więc nie wiem, jak to moje nagrywanie będzie dalej dzisiaj wyglądało. I chciałam się sprężyć z tym, co chcę Wam powiedzieć teraz, bo niedługo wróci Julka, później się zrobi ciemno, więc to nagrywanie znowu pewnie mi nie wyjdzie tak, jakbym chciała, żeby wyszło, ale w związku z tym, że przez te 2 dni, jak sami widzicie, nie dzieje się nic nadzwyczajnego, to postanowiłam do Was przyjść dzisiaj z recenzją książki. Ale zanim do tej recenzji przejdziemy, jeszcze kilka słów. Jestem z siebie dzisiaj bardzo dumna, a to dlatego, że poczyniłam 2 zakupy. Po pierwsze książkowy zakup świątecznych książek, które mam nadzieję, że przyjdą jakoś w przyszłym tygodniu i właśnie w ramach Vlogmasu Wam te książki pokażę i że będę je mogła jeszcze w grudniu przeczytać, bo to tak w sumie dobry pomysł, żeby czytać świąteczną literaturę właśnie w grudniu, <laughs> bo dlaczego by nie? Nie ma chyba lepszej pory na czytanie świątecznej literatury niż grudzień. Natomiast drugi świąteczny zakup to troszeczkę zakup ubraniowy.
Kupiłam sobie bluzę i kupiłam sobie spodnie dresowe. Mam nadzieję, że tym razem wybrałam dobre rozmiary i nie będzie kompromitujących za krótkich nogawek <laughs> albo czegoś. Ale no na tą paczkę też będziemy musieli poczekać. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu również się pojawi. Być może pojawi się w innym odcinku niż ta książkowa. Zobaczymy, jak to będzie. Czekam w ogóle na jeszcze jedną fantastyczną przesyłkę, o której na razie nie chcę Wam zbyt dużo mówić, ale mam nadzieję, że będzie dla Was ciekawa. Ja się nie mogę doczekać tak naprawdę i zacieram na nią ręce, ale tutaj więcej Wam powiem, jak ta paczka do mnie dotrze. W każdym razie, jak widzieliście, wypiłam dzisiejszą herbatkę ananasową, znowu zieloną, ale wybrałam ją tylko dlatego, że już praktycznie wypadała mi z kalendarza, więc stwierdziłam, dobra, wypiję. Oczywiście chyba to jest kwestia tego, że zielone herbaty mi po prostu nie smakują, bo o ile aromat i zapach tej herbaty ananasem był przesiąknięty po prostu potąd, to tyle w smaku, mimo że piłam ją właśnie ciepłą, nie do końca mi to po prostu pasowało. Ja za ananasami też nie bardzo przepadam, <laughs> więc teraz znowu kwestia tego, że nie wiem, czy to nie był mój smak, bo był to ananas, za którym ja nie przepadam, czy po prostu jest to kwestia zielonej herbaty, za którą nie przepadam. Ciężko stwierdzić. Natomiast czekoladka z Lindta, jak to z Lindta, była pyszna, więc tutaj w ogóle nic do zarzucenia. I jeszcze tak wracając do vlogmasów, ja nagrywam swoje, ale też jak widzieliście na pewno nadrabiam vlogmasy u innych osób i dla mnie zawsze było tak, znaczy może niekoniecznie zawsze, ale od dłuższego czasu jest tak, że nie wyobrażam sobie odliczania do świąt, odliczania do świąt Bożego Narodzenia bez vlogmasów konkretnych osób. I zawsze oglądałam dwa, od tego roku oglądam trzy, bo jakby mój zbiór vlogmasowych must watch wzbogacił się o jedną osobę, którą oglądam tak naprawdę od zeszłego roku, czy od początku stycznia, aczkolwiek vlogmasy tej osoby nadrobiłam dopiero w wakacje, <laughs> więc jakby tak. Przede wszystkim alissvlogchannel, bez jej vlogów po prostu nie wyobrażam sobie odliczania do świąt. Tak samo nie wyobrażam sobie odliczania do świąt bez vlogmasów Agnieszki z kanału Panna Sasna. Dziewczyny robią rewelacyjne vlogi i po prostu no, nie umiem się obejść bez nich i mimo, że czasami oglądam je po prostu z opóźnieniem kilkudniowym, bo no różnie to w życiu u mnie bywa, nie zawsze mam czas oglądać filmy, a ja uwielbiam, im vlogi są dłuższe, tym lepsze, więc jak mam do obejrzenia na przykład ileś vlogów, które łącznie trwają powiedzmy 2 godziny, no to ciężko jest mi usiąść na te 2 godziny i oglądać. Aktualnie najłatwiej mi się ogląda karmiąc, bo mogę siedzieć przez te 15-20 minut bez ruchu i czekać, aż młody się po prostu naje, a ja mogę sobie w spokoju coś pooglądać. Ale to nie zawsze jest też cały odcinek naraz, więc dylematy. Natomiast trzecią osobą, którą uwielbiam oglądać, której książkę w tym roku kupiłam, z którą próbuję gotować, mimo że tego nienawidzę, ale próbuję uczyć się gotować kuchnię azjatycką, a konkretnie kuchnię koreańską, to jest kanał Wioli, pierogi z kimchi.
którą no po prostu pokochałam. Ona mnie tak urzekła swoją niesamowitą osobowością, gdzie okazuje się, że w ogóle Wiola jest też jeszcze w moim wieku i jest po prostu tak życzliwą, sympatyczną i niesamowitą osobą, że no bez jej filmików ja w ogóle codziennie się nie umiem obejść, więc ja każdego dnia odliczam do jej kolejnych filmów i uwielbiam jej vlogi, uwielbiam jej kulinarne odcinki i tak dalej, więc jakby kanały wszystkich trzech dziewczyn polecam, aczkolwiek zakładam, że wszystkie te trzy dziewczyny doskonale znacie i oglądacie, więc jakby tutaj nie mam nic więcej do dodania, oprócz tego, że czas przejść do książek, a raczej do konkretnej jednej książki, aczkolwiek mam tu przygotowane trzy. Aczkolwiek recenzja, czy aktualna moja pogadanka będzie dotyczyła tylko jednej, chociaż w sumie będzie dotyczyła całej serii. Bo tak naprawdę w listopadzie, gdy byłam w szpitalu, albo chwilę przed szpitalem, dostałam premierę od We Need Ya, trzeci tom Akademii Mrocznych Zaklęć, Noc Duchów. To jest trzecia książka z serii, która w ogóle zaczęła wychodzić w tym roku, więc wszystkie trzy książki, które tu mam, bo specjalnie je wyjęłam z biblioteczki, zostały wydane przez We Need Ya w tym roku i wszystkie trzy są cieniutkie i są tak naprawdę mega wciągające do pochłonięcia w jeden dzień dla bardziej wprawnych czytelników. Mnie to najczęściej zajmuje maks 2 dni, ale nadal jestem pod ogromnym wrażeniem całej tej serii. I opowiadanie mam teraz o trzecim tomie, gdy na przykład nie znacie pierwszego albo chcecie tą serię przeczytać, ale tak naprawdę no, nie chcecie wiedzieć, co się dzieje dalej, no to no, trochę mija się z celem, więc ja na pewno Was zapraszam tutaj do recenzji pierwszego tomu i chyba do jakiejś recenzji drugiego tomu, który się pojawił prawdopodobnie na kanale, więc jeżeli się pojawił, to odnośniki tu będą. Na pewno się pojawił, musiał się pojawić, coś musiało być. W każdym razie teraz w listopadzie albo pod koniec października, chyba w listopadzie, premierę miał trzeci tom, no i ja go <laughs> recenzuję, znaczy ja Wam o nim opowiadam aktualnie w grudniu, no bo dlaczego nie? Przez poród i przez mój pobyt w szpitalu dużo rzeczy się pozmieniało, nie zdążyłam tego przeczytać wtedy, kiedy bym chciała, ale nadrobiłam zaległości i powiem Wam tak. Wszystkie te trzy książki, w ogóle cała seria jest dla mnie tak rewelacyjna i tak strasznie mi się podoba, że nie mogę się doczekać kolejnych tomów. Jest to genialna seria młodzieżowa, aczkolwiek jest dość brutalna, tu się dosyć mocno krew leje, jest dużo walk, jest dużo śmierci, ale jest też bardzo dużo intryg, dużo tajemnic, dużo różnych takich zwrotów akcji, które na pewno nie jednej osobie przypadną do gustu. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam wygląd tych książek, to jestem pod ogromnym wrażeniem, że to wszystko jest w takiej pięknej jednej stylistyce. Kolorystyka każdej jednej okładki bardzo mocno mi się podoba, to wiecie, nawet te grzbiety rewelacyjnie wyglądają w ogóle na półce. I fronty tych książek kolorystycznie podobają mi się bardzo, aczkolwiek ilustracje bohaterów, które są na tych okładkach, Trochę nie do końca. O ile jakby sama kolorystyka, tak, ten powiedzmy czerwony z czernią, ten niebieski z różem, czy tak jak tutaj jakieś takie bardzo ciemne, różne kolory, bardzo do mnie przemawiają i takie jakby chociażby same tyły okładek, tak? Jeżeli to by było utrzymane w takiej kolorystyce z samego przodu, bez tych bohaterów, to byłabym kupiona w 100%, tak? Bo o, te tyły podobają mi się najbardziej. Natomiast to, jak są przedstawieni bohaterowie, jakby kreska ilustratora, czy ilustratorki, bo nie chcę sprawdzać nawet, kto to ilustrował, żeby nikomu nie zrobić przykrości, ale niestety takie ilustracje jakby nie do końca mnie przekonują, to nie jest mój gust. Ale fajnie, że wszystkie są zrobione jakby w tym samym stylu, że to wszystko jest utrzymane w jednej stylistyce. Ale tak naprawdę, mimo że są to okładki, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, bo w środku nie ma żadnych ilustracji, które by się miały powielać z tymi bohaterami, którzy są na okładkach, więc to mi nie przeszkadza, a nawet się cieszę, że tutaj nie ma żadnych ilustracji, bo jest więcej miejsca na tekst i na akcję i na to wszystko, co się dzieje. I teraz tak, jeżeli obejrzycie sobie moją pierwszą recenzję, to sobie posłuchacie, jak ta książka, pierwszy tom, sprawił, że miałam całą masę nawiązań do wielkich hitów literatury młodzieżowej po przeczytaniu pierwszego tomu, czyli Więzień Labiryntu, Harry Potter, Igrzyska Śmierci, Niezgodna i tak dalej, i tak dalej, bo tak naprawdę nasza bohaterka Wilde w swoim świecie, w którym mieszka i do którego docelowo trafia, do Akademii Mrocznych Zaklęć, no obfituje w takie wątki, w takie elementy, które na pewno będziecie kojarzyć z całej gamy innej literatury młodzieżowej tak naprawdę, z innych wielkich hitów. Na pewno poza tymi tytułami, które ja teraz wymieniłam, na pewno będziecie w stanie wskazać jeszcze co najmniej 2, 3, 4 inne tytuły, które też będą do Was trafiać w trakcie czytania tego. Aczkolwiek jest to też jakby taki element, który mi kompletnie nie przeszkadza. Czasami, jeżeli czytałam jakąś książkę i znajdywałam jakieś takie podobieństwa między na przykład takimi hitami jak Harry Potter, który jest w moim sercu już od dawna, albo jakieś takie nawiązania do Igrzysk Śmierci. Czasami mi się to podobało, czasami niekoniecznie. Czasami sam fakt, że pomyślałam, że to jest zbliżone na przykład do Harry'ego Pottera, sprawiało, że z góry ta książka mi się już nie podobała, albo że, no nie wiem, widziałam więcej minusów niż plusów, chociaż często się zdarza, że takie nawiązania mi się też podobają. W przypadku właśnie tej serii podobają mi się bardzo, bo prawda jest też taka, że nieważne ile wy nawiązań tak naprawdę znajdziecie, ta seria nadal jest bardzo unikatowa, bardzo się różni od tego, co znamy właśnie z tamtych książek, które będziemy do Akademii Mrocznych Zaklęć porównywać. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą serię, to ja tak naprawdę liczyłam, że Pierwsze 5 tomów, które otrzymamy, to są tak naprawdę tytułowe próby śmierci z pierwszego tomu. Bo dla niewtajemniczonych nasza główna bohaterka Wild wybiera się, a raczej zostaje zmuszona do tego, żeby wybrać się do Akademii Mrocznych Zaklęć i przejść próby śmierci. Są to próby związane z 5 domami, z 5 różnymi domami, do których docelowo nasza bohaterka, a także inni uczestnicy tych prób śmierci mają trafić. I jakby te próby mają na celu wskazanie, który dom będzie dla naszej bohaterki jakby najlepszy, który będzie jej najbardziej pasował, do którego najbardziej się nadaje. I tak naprawdę w pierwszym tomie, oprócz całego wstępu, poznania naszej bohaterki, poznania jakichś pierwszych tajemnic i zagadek, dostajemy też pierwsze próby, próby domu cienia, do które Wild po prostu przychodzi rewelacyjnie, ale też w trakcie tych prób kompletuje naprawdę różnorodny zespół, który w ciągu najbliższych kolejnych 2 tomów stanie się dla niej naprawdę jak rodzina. Staną się tak niesamowitą, zgraną ekipą, pomimo tego, jak różnorodne będą tam jakby w środku osoby. Ja byłam pod ogromnym wrażeniem, jak autorki poprowadziły narrację i jak w ogóle ogarnęły ten zespół. Bardzo mi się podobał. I powiem Wam, że byłam przekonana, że skoro w pierwszym tomie dostaliśmy wstęp odnośnie naszej głównej bohaterki i pierwszą próbę, to jakby kolejne próby z 4 kolejnych domów będą opisane w 4 kolejnych tomach, żeby to, wiecie, jakoś rozgraniczyć, bo tak naprawdę w skład jednej próby, jednego konkretnego domu wchodzi kilka różnych zadań, które jakby no ciągną się na przestrzeni trochę tej książki, chociaż i tak wydaje mi się, że akcja tam tak leci, że ja po prostu nie ogarniam. <laughs> I dlaczego tak to szybko? Ja bym wolała, żeby niektóre te zadania były trochę bardziej rozpisane, ale z drugiej strony w związku z tym, że to są tak krótkie książeczki, to to się czyta rewelacyjnie szybko, tam się wszystko spina, wszystko gra, ale trochę, trochę za szybko. I jak dla mnie te wszystkie zadania powinny być realizowane trochę dłużej, wiecie, jakiś czas na zastanowienie, jakiś czas na ogarnięcie tej zagadki i tak dalej, poszukania rozwiązania, jakiejś takiej, wiecie, burzy mózgów i tak dalej. Natomiast tu się okazuje, że nasi bohaterowie pędzą przez te zadania jak szaleni. I w drugim i w trzecim tomie dostajemy po prostu po zadania, po próby z 2 domów naraz. Czyli w Domu Cienia mamy 2 kolejne próby z 2 kolejnych domów i w Nocy Cudów też mamy dwie kolejne próby z 2 kolejnych domów. I tym tomem kończymy tak naprawdę te wszystkie próby i zaczniemy coś kompletnie innego. Jak się domyślacie, skoro to jest Akademia Mrocznych Zaklęć, to część naszych bohaterów trafia właśnie na koniec tego ostatniego tomu, tego najnowszego tomu do Akademii.
Oczywiście pewnie kolejne przygody już związane z samą Akademią pojawią się w kolejnym tomie, którego nie mogę się doczekać. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o te trzy tomy, które tutaj dostaliśmy, to tak naprawdę oprócz samych prób mamy w tych książkach jeszcze bardzo dużo innej akcji, innych intryg i innych przygód, które tak naprawdę po części bazują na doświadczeniach nabytych przez naszych bohaterów w trakcie prób, czy jakichś wydarzeń, jakichś tajemnic, które się tam w trakcie tych prób pojawiły. Natomiast to nie jest tak, że te książki są tylko o naszej garstce bohaterów i tylko są związane z tym, żeby przejść próby, dostać się do konkretnego domu i do akademii. Nie. Tutaj to wszystko jest jeszcze tak okręcone intrygami i tajemnicami. Wydawało mi się, że jak w pierwszym tomie rozwiązaliśmy jakąś częściowo jakąś tajemnicę, to już mamy ją z głowy. A tu się okazuje, że im więcej odpowiedzi dostajemy w tych tomach na konkretne pytania, na konkretne tajemnice i na konkretne zagadki związane z życiem naszej Wild, to dostajemy coraz, jakby to zadajemy sobie coraz więcej nowych pytań i szukamy coraz więcej odpowiedzi, bo ta historia po prostu jest tak, ma tyle warstw i ma tyle składników, że to wszystko nie jest takie oczywiste. I powiem wam, że czasami w jednym tomie mi się wydaje, że ktoś jest zły, okrutny i w ogóle, że to nasz będzie, jakby to będzie główna zła postać, którą, nie wiem, nasi bohaterowie będą musieli walczyć w kolejnych tomach. A w kolejnym tomie się okazuje, że ta osoba wcale nie jest zła, tylko jest na przykład po stronie naszych bohaterów, a ktoś, kto się wydawał dobry, miły i na przykład albo taki, nie wiem, neutralny, jest jakimś tam większym wrogiem, który też nie jest docelowym wrogiem, tylko jest jakimś takim pionkiem naszego głównego wroga gdzieś tam po drodze. Więc powiem wam, że jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem tej serii, mimo że jest taka niepozorna, brakowało mi słowa. Więc tak, jeżeli szukacie jakiejś fajnej młodzieżówki, która jest serią, która nie wiem ile będzie miała tomów, bo na razie ma 3, ale mam nadzieję, że co najmniej jeszcze z 3 albo z 6 kolejnych tomów jeszcze dostaniemy, to polecam Wam Akademię Mrocznych Zaklęć od We Need Ya. I to chyba będzie na dzisiaj już w ogóle tyle, bo o książce nie mam już Wam nic więcej do dodania tak naprawdę. Jeżeli chodzi o same takie wtrącenia książkowe, to dajcie mi znać, czy coś takiego Wam się podoba, czy niekoniecznie, czy mam na przykład o innych książkach, które aktualnie na przykład czytam, też Wam coś tak opowiadać, wtrącać, czy może niekoniecznie. Na pewno pojawi się to podsumowanie czytelnicze z zeszłego miesiąca, ale to pewnie, nie wiem, w kolejnym odcinku albo jeszcze w jakimś tam następnym. Zobaczymy, jak to będzie z ilością materiału z tego vlogmasu. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że na dzisiaj to już będzie wszystko. Tą taką moją pogadanką o Akademii Mrocznych Zaklęć kończymy dzisiejszy odcinek, mimo że jest dopiero po 14:00, bo ja nie mam w planach robienia już niczego nadzwyczajnego po południu.
Więc nie chcę Was zanudzać i nie chcę zabierać Waszego czasu, bo być może w kolejnym odcinku po prostu będą się działy fajniejsze rzeczy, więc jakby wolę, żeby ten odcinek był krótszy, ale żeby taki, wiecie, był bardziej konkretny, niż żebym teraz wstawiała milion jakichś tam różnych ujęć, które po prostu będą miały Was na siłę tutaj trzymać, bo to jest bez sensu. Więc tym akcentem kończę. Dziękuję Wam za obecność dzisiaj. No i widzimy się w kolejnym odcinku Vlogmas, ale nie mam pojęcia kiedy, więc bądźcie na bieżąco, czuwajcie i widzimy się wkrótce. Więc odliczajmy razem do świąt, bądźmy razem, cieszmy się ze swojej obecności, z tych odcinków, które będą się pojawiały, mam nadzieję, częściej. I tak, do zobaczenia. Pa, pa!